Cześć, witajcie. Dzisiaj powracam do Was z prezentacją nowego albumu. Na okładce umieściłam warstwową kompozycję. Ta kompozycja jest podobna do tej, którą ostatnio używałam do kartek. Na moim kanale jest tutorial, jak taką kartkę właśnie z taką kompozycją utworzyć, więc jak chcecie, to wpadajcie. No i album rozkłada się na trzy części, czyli ta, ta kompozycja na okładce, ona jest tutaj tylko ozdobą, a tak naprawdę jest to taki trochę trifold, natomiast jednocześnie w środku jest dość klasycznie wyglądający album. Mam oczywiście na myśli to, że otwiera się on w środku klasycznie. Czyli tutaj mamy w środku taką dodatkową okładkę, która jest już pusta. Album jest cały oklejony płótnem, oprócz tak naprawdę tej niewielkiej części okładki, która jest oklejona papierem. Natomiast cała reszta jest oklejona płótnem, żeby to wszystko dobrze pracowało. Z lewej strony po otwarciu jest taki panel, w którym znajduje się jedenaście miejsc na zdjęcia, z, które one, one zostały wklejone jako prezent i chciałam, żeby one były jakby oddzielne dla tego albumu, tak żeby zamknąć je i żeby tutaj właśnie były te zdjęcia z przeszłości, prezentowe zdjęcia od osoby, która ten album podarowała. No i każda z, ze stron tak naprawdę dalej jest dość do siebie, dość podobna do siebie. Tutaj umieściłam ramki. Ramka jest grubsza, dlatego że jest z tektury, jest oklejona papierem. Podoba mi się, jak one tutaj ze sobą współgrają, bo mam wrażenie, że zrobiły tak naprawdę większość roboty tutaj. No i każda ramka ma matę na zdjęcie, ale dzięki temu, że właśnie jest z tektury, to jest bardziej przestrzenna i wydaje mi się, że fajnie podkreśla zdjęcia. W środku każdego takiego, takiej sekcji stron, bo tak naprawdę na jedną taką stronę składają się trzy strony, znajdują się po prostu miejsca na zdjęcia, żeby można było ich dużo włożyć. Jak widzicie, są to zdjęcia dziewięć na trzynaście. No a z drugiej strony koperta na kolejne zdjęcia, tak naprawdę mm, właściwie kieszeń na zdjęcia, a z tyłu, właśnie z tyłu całego albumu znajduje się koperta na zdjęcia. Koperta jest bardzo przestrzenna, dzięki czemu zmieści się tam naprawdę dużo, dużo zdjęć. No i tak naprawdę to jest cały album. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dawajcie znać, co myślicie. Wpadajcie na mojego Instagrama, jeżeli macie ochotę. No i do zobaczenia niedługo.